Kapitan Żbik. Zeszyt 17. Złoty Mauritius. Część druga. W czasie, gdy w szpitalu trwała operacja, jednostki milicji meldowały oficerowi dyżurnemu biura kryminalnego o napadzie i przywiezionym człowieku, którego znak szczególny, blizna nad lewym okiem, wskazywał, że był to uczestnik napadu na konwój. Dyżurny oficer powiadomił kapitana Żbika, który postanowił podjąć śledztwo. Aby akcja odbyła się szybko, kapitan Żbik skorzystał z helikoptera. Helikopter ten wylądował na polanie pod miastem Turek, gdzie już czekał na kapitana Żbika oficer MO. Kapitan Żbik zdecydował się natychmiast przesłuchać Robusia. W szpitalu w Turku. Odzyskał przytomność, ale nie można jeszcze z nim rozmawiać. Rozumiem, doktorze, ale chciałbym możliwie szybko zamienić z nim kilka słów. Czy nic nie mówił, kiedy go tu przywieziono? Szeptał o chacie rybackiej. Jak mogłeś, czarny, złota syrena, to wszystko. Jak szybko będziemy na miejscu? Za 2 godziny, to znaczy około 4:00 nad ranem. Na wyspie jest tylko jedna chata. Jeśli to nie majaczenie rannego, to możemy dotrzeć do jakiejś nici. Na wyspę można dostać się tylko łodzią, a do jeziora prowadzi jedyna droga przez las. Słucham, Żbik przy aparacie. Badania odcisków palców i ślady w samochodzie wiozącym znaczki potwierdziły, że pozostawił je mężczyzna przebywający w szpitalu w Turku. Jest to Roman Robuś, rejestrowany w kartotekach. Podajemy jego kontakty. Dziękuję za informację. Proszę wydać dyspozycję obserwacji terenu w kwadracie S6. O godzinie 4 będę w punkcie SE3. Obserwować każdego, kto zbliży się do jeziora. Patrolować wszystkie drogi prowadzące do Mokla. Uwaga, wszystkie jednostki w obszarze Z3, Z4 i Z5. Ogłaszam A1. Zatrzymać żółtą syrenę. Zwrócić uwagę na osoby kierujące się do Mokla i w kierunku wyspy. Odebrałem. Odebrałem. Posterunek gromadzki MO. Odebrałem. Tymczasem Czarny zatrzymał samochód na leśnej drodze i włączył radio. Ubiegłej nocy w okolicach Brzozówki dokonano napadu na konwój wiozący cenne znaczki pocztowe. Sprawcy zbiegli żółtą syreną. Ktokolwiek posiada informacje na ten temat, proszony jest o skontaktowanie się z najbliższą jednostką MO. Już o mnie wiedzą. Teraz jak najdalej stąd. Wczesnym świtem. Patrzcie!
Pospiesz się. Znaleźliśmy prawdopodobnie ten samochód, o którym rano mówili w dzienniku radiowym. Czarny doszedł do stacji kolejowej i wsiadł do pociągu. Czarny zdejmuje z półki walizkę pasażera. Walizka z Mauritiusem zmieściła się w środku, a te rzeczy wyrzucę. Czarny wyskakuje z pociągu. A teraz prędko na szosę. Mógłby pan mnie zabrać? Jadę do Czarnkowa, jeśli pasuje, bardzo proszę. Słyszał pan o tym napadzie? Podobno jednego bandytę znaleziono martwego na szosie. Już dwa razy podawali komunikat. Co to za napad? Nie słuchałem rano radia. Kapitan Żbik wylądował w okolicy jeziora Mokle i po przebraniu się w cywilne ubranie włączył się do bezpośredniej akcji. Znacie teren, sierżancie? Dokładnie. Drogi zablokowane, nawet mysz się nie prześliźnie. Zaraz będzie wzniesienie, z którego widać jezioro i wyspę. Przez lornetkę dokładnie widać dom rybaka. Przygotujcie nadajnik, sierżancie. Uwaga, wszystkie posterunki z obstawy. W razie zatrzymania kogokolwiek doprowadzić na wzgórze E8. Nie używać broni, odbiór. Kapitanie, komunikat do was. Robuś zeznał, że urządził go tak jego szef, Czarny, który jedzie ze Złotym Mauritiusem na wyspę w Moklu, gdzie ma się spotkać z jakimś cudzoziemcem. Dziękuję za informację. Czarny w Czarnkowie koło Mokla. Trzeba zasięgnąć języka, spytam o rybaka. Był tu dzisiaj rybak z Mokla? Już od 3 dni nie przychodzi, widocznie łowi. Robuś nie żyje, wszystko odbędzie się zgodnie z planem. Z przeprawą poczekam do zmierzchu, odbiorę dolary, a potem przez zieloną granicę. Tu bezpiecznie prześpię się do wieczora. Zapadł zmierzch. Można zaczynać przeprawę. Aby szybciej do wody, tu gdzieś powinna być łódź. Nie ma łodzi. Ukryję walizkę i popłynę. Potem po nią wrócę. Słychać kroki. Kto to może być? Tu M11. Znalazłem walizkę i ubranie. Prowadź, bej! Milicja, proszę wyjść z wody. Wychodzić, bo strzelam!
Jest pan bandytą i łobuzem. Zabił pan mojego psa. Panowie, to nieporozumienie. Jestem niewinny. O co chodzi? Co jest w pańskiej walizce? Powtarzam, to jakieś nieporozumienie. To nie moja walizka. Przeproście mnie za wszystko. A ta pukawka to pewnie pańskie hobby. Zaprowadzić go do samochodu. Sierżant Łoś ze mną. Znacie wyspę? Doskonale. Bywałem u rybaka. Poprowadzę ponton do wyspy. Będę was ubezpieczał, kapitanie. Nie strzelajcie. Musimy go ująć przez zaskoczenie. To nie rybak, to ktoś obcy. Kto tam? Swój, od czarnego. Proszę wejść. Niech pan siada. Dlaczego czarny nie przyszedł sam? Nie pytam szefa o takie sprawy. Grunt, że dotrzymał słowa. Mogę zabrać? Najpierw nagroda. 5000 dolarów. Umowa była o 10 000 dolarów. Czarny nie lubi żartów. Dobra robota, dobra zapłata. Muszę coś zrobić i to zaraz. Czemu on się tak przysuwa? Muszę Skujcie go, sierżancie, i na tamtą stronę jeziora. Ależ pan ma cios, kapitanie. Jak żyję, nie widziałem takiej akcji. Szef grupy bandyckiej Czarnej oraz jego cudzoziemski wspólnik schwytani. Złoty Mauritius odzyskany. Przestępców odwieziemy do Komendy Wojewódzkiej w Gdańsku. Proszę podać komunikat do radia i telewizji oraz podziękować wszystkim, którzy pomogli nam w zlikwidowaniu groźnej bandy. Skończyłem. Żbik.